A no siema, siema, jestem s00pcan, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z oceniania serwerów na MTA. Ja dzisiaj znajdujemy się na serwerze Rage Life. Napisałem tutaj do Hawanka, którego w sumie kojarzę z For Life'a, jest to jego serwer. Napisałem mu, żeby mnie w sumie tutaj po nim poprowadzał, no bo niech już tak będzie, że taka reklama, że już powiedzmy reklama taka, tutaj niech mi on pokaże, co mam na tym serwerze zaprezentować. Dobra, on mnie tepnął. No i niech teraz pokazuje, co tutaj mamy. Dobra, w ogóle, więc tak, najpierw pojedziemy do urzędu. Dobra, ja tu w sumie byłem przedtem, tylko sobie coś testowałem. Dobra, no i mam ocenić urząd. No już widzę Street View i Spawna, którego widziałem parę razy na innych serwerach. Dobra, czyli tutaj mamy urząd. Dobra, wskoczę sobie tutaj. Tutaj możesz prawkę zdać, polecam od razu wszystkie. O Jezu, już to widziałem w sumie chyba na dwóch serwerach nawet. No ale dobra. Pojazdy dostawcze i pojazdy jednośladowe. No dobra, załóżmy, że urząd widziałem, nie chcę mi się zdawać w sumie na razie tych prawek. Okej. No okej, załóżmy, że już prawko <laughs> zrobiłem. Dobra. No załóżmy, że mam prawko. To teraz co dalej? No to takie sobie. <laughs> Już to widziałem na paru serwerach. To jest chyba zmontowane z paru paczek. No tutaj mamy pracę Street View, no, która jest już, kurwa, chyba legendą w pracach na różnych serwerach. Więc no nic w sumie. Taka pierwsza podstawowa na początek najlepsza. Okej, brzmi okej. Im więcej RP, tym więcej prac. Czaję, czyli tutaj się leveluje. Tutaj mamy przebieralnię, tam już widzę na mapie. Ta, tutaj sobie skina zmieniamy. Pa, idę sobie skina zmienię kozacko. Dobra, skina sobie od razu zmieniam, tak o. Skiny podmienione. Pa, pa, jaki gangster wychodzi CJ. Dobra, no i wsiadamy z powrotem do fury, skin zmieniony. No ale to są serwer mega zarobków, no to co tu mogę też więcej ocenić. Nie wiem, będę patrzył pod względem, nie wiem, wizualnym po prostu. Chód i licznik wyglądają w sumie normalnie, no. Nic specjalnego. O kurwa. Tutaj chyba frakcja Sara jest. Frakcja Sara, no, no, no. W sumie w tym miejscu jeszcze nie widziałem w frakcji Sara. No ale jest. No jest okej, jest okej, okej, no. Dobra. No w sumie szybkie ocenianko poleci.
W sumie poleci szybko. Serwer się rozkręca i będzie kozak, pobije nie jeden serwer z 400 graczami. Podleczę szybciej. Jasne. Dobra. Tutaj mamy frakcję Sapydy. No frakcja jak frakcja. Okej. Okej, okej. <laughs> Jezu, jakie ludzie na czacie przyjmie to ja rambata i chuj. FPS-y mi spadają jak tak lata. Przechowalnia to w sumie jest jak na San Fierro Life'ie. Okej. No. Salon już widzę, że jest podstawowy. Dużo tutaj z gotowych paczek, no nie? <clears throat> No jest tutaj dużo rzeczy z gotowych paczek. No to już widzę, że jest It's Your Worlda, bo jak na serwerze się bawiłem swoim, to z It's Your Worlda, to jest na pewno ten cały obiekt tutaj. Lakiernia plus to. Tutaj jakieś mapowanie brzydkie. Traktor. Fabryka pojazdów. O kurczę. No, no, no. W sumie pójdę sobie zobaczę. Czyli coś takiego jak na PLife chyba, tak? Aha, dobra. Czaj, aktualnie tylko do administratorów. Okej. Okej, czyli to jest do przygotowania jakaś praca. No, no. Od rangi moderator plus, ale będzie dostępna dla graczy niedługo. Czaję. Czynna codziennie od 18 do 19. Dobra. Tutaj giełda pojazdów, to już tak z daleka mi się wydawało. Duna. Tutaj mają nietypowe pojazdy, takie Duny, jakieś kurwa ciężarówki, chuje muje widzę. No, no. Jest okej. To takie mapowanie sobie takie w sumie. No ale to jest większe z gotowych paczek, o Jezu, sorry za lagi, ale to <laughs> on tak robi. To przez niego. On tak tepa autem. No, co tutaj jest za praca i gdzie ona jest? Listonosz. Nie, praca drwala tutaj? <laughs> No, no, no. Okej. Okej. <laughs> Widziałem tą pracę. Widziałem tą pracę. No frakcja TSA też widzę. Z jakimiś podmiankami tutaj Bugatti, Audi, Rage Taxi. No, no, no. Z Nice Life'a chyba zmienione tylko te nazwy <laughs> na pojazdach są. Chyba. Chyba tak. No, no, no. Biznes prowadzony przez jednego z graczy. Czyli tuner. Nie, Mania. <laughs> Kozak. <laughs> Kozak. Dobra. <laughs> Fontanna ziemi, ale ammunition. Czyli tutaj można się napierdalać pewnie na jakieś strefy deathmatch. W sumie, kurwa, idę zobaczyć. Idę zobaczyć ammunition. A, 1500 RP, nie tak łatwo.
<laughs> Żeby nie było odwalania. Tam. No, czyli tutaj, no. Medycy. Jak medycy. No nie jest mapowane, po prostu są pojazdy postawione na parkingu. No okej, okej. Mhm. Fajne, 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 fajne. W ogóle tam <laughs> przyciemnianie pojazdu tak się nie wygląda. Liderzy będą zmieniani, gdyż aktualnie nie są aktywni. Okej. Okej. Coś jeszcze tutaj mamy do zaprezentowania? No w sumie jest lepiej, jak mnie tepa admin, tak, bo mi się, tak to zanim z buta latał, czy jeździł jakimś pojazdem, to wiecie. Stacja jak, a nie, salon motocyklowy, okej. W sumie sobie ceny zobaczę. W sumie to sobie ceny zobaczę. A są takie jakieś takie <laughs> mega zarobki troszkę. 15 milionów, 45 milionów, 18. No w sumie nietypowe miejsce na te pojazdy. Fadże za 2,5 miliona. No ale tutaj się szybko zarabia. No i tutaj mamy Freewaya, czyli... <laughs> O kurwa, tepnij mnie. Dobra. Nie, aby ktoś chciał, to sobie wbijacie na Rage Life. O tej godzinie 21:08, jak nagrywam, jest tutaj 19 graczy, więc jest okej. No, co przeleci. No taka. Kurier od 250 RP. Czyli tutaj jest po prostu levelowanie po prostu jakby z pracy na pracę, czyli na przykład jak na Paradise te poziomy były. Coś takiego, no. A tu co to jest? Salon z podmiankami. O kurwa, 50-60 milionów. Uhuhuhuhu. Toyota Supra. O kurwa. <laughs> Chevrolet Corvette. Bugatti, Lamborghini Aventador, choć tu w sumie do Lamborghini takie sobie. Jakieś takie dupy nie urywation. Ale jest. Ważne, że jest, nie? No. Ważne, że jest. Tutaj też jakiś salon jest tutaj schowany. Lowriderów, no dobra. Dobra, ceny w sumie, chuj zobaczę. Oblecę szybko te ceny lowriderów, 18 milionów. No to takie bardziej większe zarobki. Czaję, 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 no. Dawaj dalej. Dawaj dalej, wariacie.
Tutaj jest jakiś domek jakiegoś gracza. Organizację możemy tutaj założyć w urzędzie. A, sorry za lagi, ale to on tak robi. Wywożenia skał? Nie, górnik. Górnik. 2400 chyba. 2 miliony 400 tysięcy zarabia do 2 miliony 500, okej. Od 550 RP. Mhm. A tutaj mamy złomowisko pewnie, tak? A nie, władowanie śmieci, okej. Okej. Gdzie zacząć pracę? Jaką pracę? <laughs> W SF. Okej. <laughs> Przy mechaniku. Co tutaj mamy? Tutaj jest też jakaś praca. Plantacja marihuany. O! 1000 RP, marihuaniarz. <laughs> No, no. Też dobra praca. Na skrypcie z... Albo chuj, nie będę pisał. To jest pewnie na tym przerobionym magazynie, że po prostu podchodzicie do tego i tyle. I cała zabawa. I farmer. Okej. Rolnik taki, o kurwa, 14? Nie chcę się zerczyć, chyba 1000, 1 400 000 po prostu. No, no. No jeszcze coś tutaj mamy? No, no. <laughs> Dobra. Okej, jest w sumie okej. I jeszcze coś. <laughs> Dobra, spytam się go i jeszcze coś. Czy tyle? Czy tyle? To wszystko. Okej. Okej, no okej, no to dziękówka. <laughs> No to myślę, że jak już zobaczyłem wszystko na tym serwerze, no to zważając, że to są mega zarobki, no i już nic raczej na niektórych serwerach nie wykombinuję. No to myślę, że mogę tutaj dać takie 5 na 10. Więc jeżeli wam się taki odcinek podobał, napisz serwer następny, jaki mam oceniać. Był z wami s00pcan, trzymajcie się wszyscy, do następnego, yo.